Kochani, witam serdecznie. Dzisiaj rozkład walentynkowy dla tych osób, które jeszcze nie spotkały swojej miłości, które szukają, czekają, ale też dla tych, którzy czują się niepewnie w tych swoich relacjach, które są. Oczywiście te pary, które już wiedzą, że to to, no niech to ten rozkład, ten filmik pominą. Kochani, święty Walenty to też patron osób chorych psychicznie, ale czy miłość nie jest właśnie taką chorobą? No i wybierzcie sobie spośród trzech rozkładów, ja już je wcześniej troszkę zrobiłam, aby nie zabierać Wam czasu. Jeden pierwszy jest oznaczony kamykiem zielonym, drugi fioletowym, trzeci, no tak pół na pół, biały fiolet, to jest kryształ. Więc spójrzcie, zastanówcie się, skupcie się na kartach, które z tych rozkładów bardziej z Wami rezonuje. Przystąpimy do odczytania pierwszego rozkładu, więc osoby, które wybrały kamyczek zielony, co tu Wam powychodziło? Oj, kochani, coś ciężko, chyba byliście gdzieś bardzo zranieni i wychodzicie z tego, ale tak bardzo, bardzo powoli. No potrzeba na to jeszcze trochę czasu, trochę dużo sił. No nie trochę, bo dużo sił po prostu, aby z tego wyjść. I dopóki nie zakończycie tego bólu, tego wszystkiego, co was spotkało, być może ktoś was zranił, ktoś was zdradził, po prostu jakiś związek się rozsypał lub spotkaliście osobę, gdzie myśleliście, że to już jest to, a tu się okazało, że tak naprawdę zostaliście zranieni. Wiecie o tym, doskonale zdajecie sobie sprawę, że ten cały ból jest po coś potrzebny. Niemniej jednak no, trzeba dużo siły, aby z niego wyjść. I dopiero wtedy, jak pokonacie, jak tak naprawdę zamkniecie ten rozdział życia, wtedy pojawi się ktoś u Was do związku. Jeśli będziecie w sobie dalej trzymać ten ból i z nim iść przez życie, no niestety może tak długo, długo ten wasz love się będzie tu ślimaczył dosłownie, no bo też nie ma miejsca w waszej energii, aby mógł zaistnieć. Osoby, które wybrały drugi rozkład, nie, przepraszam, ten jest trzeci, <laughs> ten jest drugi z fioletowym kamyszkiem. I zobaczmy, co Wam tutaj karty pokazały. No, patrzcie, jak ładnie. Myślę, że Wy już albo jesteście w związkach, albo po prostu znacie tą osobę w jakiś sposób. Niekoniecznie weszliście z nią w romantyczne relacje już teraz. Może w takie wejdziecie dopiero, ale jest to osoba z waszej przeszłości. Może wcześniej byliście w jakiejś relacji z nią, może po prostu znacie ją z przedszkola. Niemniej jednak jest to mężczyzna czy też kobieta, bo jeśli panowie mnie oglądają, To tu jest gotowość męska do związku, ale też musimy odwrócić te karty względem energii kobiecej. A więc czy kobieta, czy mężczyzna, jest tu ktoś z olbrzymią dozą uczuć, ktoś, kto potrafi kochać, kto jest dojrzały właśnie pod względem uczuciowym, co nie oznacza, że pod żadnym innym nie. Tak więc no, myślę, że całkiem, całkiem sympatycznie. To teraz zobaczmy trójeczkę, osoby, które wybrały trzeci rozkład kart. I mamy tak, słuchajcie. Możliwe, że jesteście w jakiejś relacji lub czekacie na kogoś, ten ktoś przychodzi, odchodzi, albo jest to relacja czysto seksualna, gdzie macie nadzieję, że z tego wyjdzie miłość. Nie, nie wyjdzie, musicie ją zakończyć. Musicie odejść od tego, co tutaj macie, bo zobaczcie, tutaj czeka na Was coś nowego, zupełnie nowego, piękna miłość, nowy rozdział uczuciowy, ale musicie uciec, odpłynąć, tak jak jest tu pokazane na tej karcie, czyli zakończyć tą relację, czy seksualną, czy znajomościową, po prostu zakończyć, nie skupiać się na tym, ale pozwolić sobie, aby to nowe mogło do Was przyjść. Kochani, karty są rozkładane od dziś do roku czasu, także myślę, że te osoby mogą się w Waszym życiu właśnie pojawić do roku czasu. Ja Wam życzę tej miłości i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.